Cześć! Zastanawialiście się kiedyś, co się działo z Polską przed wydarzeniami, o których uczą w szkołach? No bo przecież nie wyrośliśmy z ziemi w 966, żeby przyjąć chrzest. Dzisiaj porozmawiamy sobie o Imperium Lechitów, rzekomo zapomnianym protoplaście Polski z czasów starożytności. Zapraszam do oglądania. Imperium Lechitów miałoby zajmować ogromny kawał Europy i z sukcesami walczyć z imperiami Juliusza Cezara czy Aleksandra Wielkiego. Właśnie Aleksander Wielki zażyczył sobie zysków ze starożytnego opływającego w bogactwa słowiańskiego państwa. Posłał więc ludzi, aby zarządzili w jego imieniu daniny. Zaś Lechici, jak to na dumnych Słowian przystało, zamordowali posłańców, obdarli ich ze skóry, którą to wypchali jakimś szajsem i odesłali Aleksandrowi wraz z listem, w którym królowa Wanda napisała: Wiedz, że Polaków ocenia się podług dzielności ducha, hartu ciała, a nie podług bogactw. Aleksandrowi się to trochę nie spodobało, więc zebrał wielką armię i ruszył na Lechię, aby dać nauczkę pysznym poganom. Lechici, wszak to naród mądry, ustawili sztuczne wojsko, aby zmylić nadchodzącego z daleka wroga. Plan się powiódł. Żołnierze Aleksandra ruszyli z pełnym impetem w atrapy wojowników i nim zdążyli się zorientować, że zostali wpuszczeni w maliny, Polacy wyskoczyli z krzaków i wyrżnęli ich w pień, a sam Aleksander ledwo uszedł w niesławie. Piękna historia, pokazuje wielkość Polaków. No, szkoda, że jest nieprawdziwa, o tym za chwilę. Napisał ją Wincenty Kadłubek, biskup krakowski i kronikarz. Do niego jeszcze wrócimy. Imperium Lechitów miałoby powstać w 1800 roku, kiedy rządził nim król Sarmata, przybysz z Elamu, czyli dzisiejszego Iranu. Kolejną ważną postacią miał być Lech I Wielki, który założył państwo znane na wschodzie jako Lechistan, w którym władza oparta była na comes militi, czyli rycerzach, przedstawicielach różnych rodów i plemion. System był bardzo podobny do systemu szlacheckiego. Ważne decyzje podejmowano na wiecach i kluczowa była zasada jednomyślności. Wszyscy musieli być jednego zdania, żeby pomysł wszedł w życie. Następną istotną postacią w historii Polski był król Lech III Ariowit. Za jego panowania Lechistan był potęgą, z którą musiał się liczyć sam Juliusz Cezar. Rzym i antyczna Polska były partnerami handlowymi. Dowodem przyjaźni tych państw miały być zaślubiny Lecha III Ariowita z siostrą Juliusza Cezara. Nie oznacza to jednak, że nie dochodziło do żadnych sporów. Lechowie stoczyli wiele wielkich bitew, jak na przykład bitwa z wojskami Rzymu w Syrii. Jeszcze jedna wielka bitwa miałaby się odbyć na terenie dzisiejszych Niemiec, zaledwie kilkadziesiąt kilometrów od Szczecina, gdzie znaleziono 130 szczątków ofiar wraz z opancerzeniem i 5 szczątków koni, które musiałyby brać udział w bitwie. Do starcia miało dojść w 1250 roku przed naszą erą. To niesamowite, zwłaszcza że prawdopodobnie miało ono większą skalę niż największa bitwa średniowiecza. Istnieniu Imperium Lechitów dowodzą kroniki Prokosza i Wincentego Kadłubka, którzy opisywali wielkie dokonania tej cywilizacji. Kolejnym dowodem są badania na haplogrupie R1a, które łączą dzisiejszych Słowian ze starożytnymi. Zwolennicy teorii o Imperium Lechitów nazywani są turbosłowianami. Jednym z jej najgorliwszych wyznawców jest Janusz Bieszk, czyli autor książki pod tytułem Słowiańscy Królowie Lechii, Polska Starożytna. Krytykuje on Mieszka I, który jego zdaniem zaprzepaścił dziedzictwo Lachów. Według tej teorii Mieszko I, przyjmując chrzest w 966 roku, pozwolił na wymazanie z historii wielkiego pogańskiego imperium I sam zdegradował się ze stopnia króla do księcia. Wiecie już, czym miałoby być imperium Lechitów. Teraz powiem, dlaczego to wszystko to jeden wielki stek bzdur. Oczywiście Kościół do perfekcji opanował wymazywanie z historii dawnych kultur i religii, ale w tym przypadku nie o to chodzi. Teoria o imperium Lechitów to zlepek nienaukowego traktowania źródeł historycznych oraz złej interpretacji i fabrykowania przekazów. Po pierwsze, uwielbiany przez Turbosłowian Wincenty Kadłubek był bardziej bajkopisarzem niż kronikarzem z prawdziwego zdarzenia. No i nie ma się co dziwić, w tamtych czasach takie kroniki budowały bardziej prestiż narodu niż miały przekazać prawdę historyczną. Kadłubek chciał pokazać, że Polska ma bogatą historię i dużo znaczy na świecie. Traktowanie jego dzieł w 100% poważnie po prostu mija się z celem. Po drugie, badania genetyczne, nawet jeżeli są prawdziwe, dowodzą tylko, że jesteśmy spokrewnieni z dawnymi mieszkańcami Polski. No to chyba nic dziwnego, prawda? Takie podawanie wyników badań obok jakiejkolwiek hipotezy jest bardzo zmyślną manipulacją. Gdybyśmy je odseparowali i podali jako suchą informację, to szybko wyszłoby na jaw, że nie mówią nic o władcach, kulturze czy w ogóle istnieniu jakiegokolwiek starożytnego imperium. Dalej. Rodowody, które miałyby wskazywać na istnienie jakichkolwiek starożytnych szlacheckich rodów, są po prostu sfałszowane. Udowodniono, że już w przeszłości takie praktyki były bardzo popularne. No bo w końcu kto nie chciałby należeć do królewskiego rodu? Jednym z takich fałszerzy był Przybysław Diamentowski. Napisał on całą kronikę Prokosza, w której u boku władców Lechii pojawiają się domniemani przodkowie jego klientów. Turbosłowianie jako dowód podają również cytaty z Pisma Świętego. W jednym z nich bohaterowie zatrzymują się w Lechi, ważne, że przez jedno i. Lechi po hebrajsku oznacza szczęki. Chodzi tu po prostu o nazwę miejscowości, a nie o żadne wielkie imperium. Teoria o lechickim imperium jest w sumie naturalnym zjawiskiem, jeżeli spojrzymy na nasze doświadczenia historyczne. Zawsze byliśmy ofiarami. Po prostu ludzie chcieliby, żeby kiedyś okazało się, że to my ustalaliśmy zasady gry. Nie jest to może jakieś bardzo złe zjawisko. Pod względem budowy jest podobne do teorii antyszczepionkowców czy płaskoziemców, ale od tych jest akurat dużo mniej szkodliwe. Szybko się rozprzestrzenia przez traktowanie w szkołach tematu powstania Polski po macoszemu. Zresztą i tak za dużo o nim nie wiemy. I tu pojawia się plus teorii o lechickim imperium. Ludzie zaczynają szukać i się czegoś dowiadują. A ja mam nadzieję, że wy się czegoś dowiedzieliście z mojego filmu. To już tyle w dzisiejszym materiale. Jak zwykle subskrybujcie po więcej, piszcie tematy do odcinków w komentarzach, ocencie film łapką. Cześć!